Cześć wszystkim, Krzysztof Janusz, firma Proxima z tej strony. Moi drodzy, z przyjemnością informuję, że do oferty powrócił napęd Proxima G tysiąc P. Jest to napęd, który wprowadziliśmy już w roku dwa tysiące szesnastym. No i dziś chciałem Wam przedstawić nowe warianty tegoż napędu. Przypomnę, jest to tysiąc niutonometrowy napęd produkowany w kilkudziesięciu drogach radiowych. Sprzedawany jest z dwoma pilotami breloczkowymi w zestawie oraz z szyną do wyboru. No i tutaj pojawiły się nowe opcje, zmiany. Dotychczas sprzedawaliśmy napęd z szyną na łańcuchu. Do wyboru mieliście dwa rodzaje szyn. Pierwsza szyna na łańcuchu o długości trzystu trzydziestu centymetrów. Była to szyna jednoczęściowa. W ofercie mogliście również znaleźć szynę dwuczęściową z łańcuchem, która po złożeniu miała długość czterystu dwudziestu pięciu centymetrów. No i nasza nowość, napęd Proxima G tysiąc P. Oferowany jest również z szyną z paskowym przenoszeniem mocy napędów, z szyną jednoczęściową o długości trzystu trzydziestu centymetrów lub z szyną dwuczęściową, oczywiście szyną dwuczęściową z paskiem, która po złożeniu ma długość czterystu dwudziestu pięciu centymetrów. Moi drodzy, jak zwykle więcej szczegółów u doradców handlowych oraz na stronie proxima kropka p l. Do zobaczenia!